W Polska Mówi pan prezydent Aleksander Kwaśniewski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Witam.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję za znalezienie czasu na tę rozmowę i przyjęcie zaproszenia, a chciałbym z panem porozmawiać o jednostce wojskowej GROM. Kiedy pan po raz pierwszy zetknął się z GROM-em w swoim życiu?
O, wie pan, najpierw tak bym powiedział telewizyjnie, to znaczy kiedy dowiedziałem się, że taka jednostka powstała, że działa, słuchałem wypowiedzi ówczesnego twórcy jednostki, czyli Sławka Petelickiego. No a później już w praktyce zetknąłem się, kiedy zostałem prezydentem, ponieważ jako zwierzchnik sił zbrojnych w tym zasobie naszych sił zbrojnych była również jednostka GROM, a już tak bardzo bezpośrednio zetknąłem się z GROM-em, ponieważ GROM miał miejsce swoich ćwiczeń niedaleko ośrodka prezydenckiego na Półwyspie Helskim, czyli między Helem a Juratą. Oni korzystali z takiej ostatniej części, sporo, sporo hektarów z ostatniej części tego terytorium i wtedy tam bywali, no i wtedy zadzierzgnęliśmy takie bliższe związki, bo oni ćwiczyli, mieli takie bardzo szybkie pontony, w którymi miałem okazję popływać. Miałem okazję widzieć ćwiczenia płetwonurków. No i tam wtedy było trochę więcej okazji do rozmów już takich mniej oficjalnych.
Wtedy, kiedy GROM już funkcjonował, powiedzmy, przez te pierwsze 10 lat, zdarzały się czasem jakieś informacje. Słyszeliśmy, że jednostkę próbowano rozwiązać, bądź tudzież było kilka osób nieprzychylnych.
No było, ale to wynikało z tego, że jakby GROM był poza tą taką konserwatywną tradycją sił zbrojnych, ponieważ i ci głównie sztabowcy, którzy tak mieli to wszystko poukładane i w tych różnych, że tak powiem, grafikach i papierach, to powstanie czegoś takiego innego, nieortodoksyjnego, że tak powiem, budziło ich niechęć. No poza tym trzeba powiedzieć, że dowódcy GROM-u Petelicki zaczął tą tradycję. Oni mieli silną osobowość, oni mieli swoje zdanie i specjalnie nie oszczędzali się ze szczerością w rozmowach, powiem to dyplomatycznie, w rozmowach z przełożonymi, więc to też powodowało konflikty. Ale GROM bronił osiągnięcia. GROM broniło to, że była to oczywiście jednostka bardzo dobrze wyszkolona, złożona z niezwykle oddanych ludzi, bardzo zdeterminowanych. No i właściwie wszystkie misje, w których GROM uczestniczył, no kończyły się powodzeniem. Byli zresztą bardzo dobrze oceniani przez naszych partnerów, głównie amerykańskich. Amerykanie mieli udział przecież w tworzeniu jednostki również.
Więc wie pan, wszystko to, co jest dobre, co odnosi sukcesy, musi mieć swoich przeciwników. Prawdopodobnie gdyby GROM nie miał przeciwników, znaczyłoby, że niewiele znaczył, a ponieważ miał przeciwników i to silnych w różnych strukturach sił zbrojnych, no to znaczy, że był jednostką istotną.
Te spektakularne akcje Gromu odniosły się do naszego wejścia do NATO w 1999 roku?
Myślę, że tak, że to miało swój wpływ. Znaczy, nie wolno przesadzać, to znaczy nie można powiedzieć, jakby może niektórzy patrioci Gromu chcieli zrobić, że to tylko dzięki Gromowi dostaliśmy się do NATO, ale na pewno Grom budował taką opinię, że Polska ma jednostki nowoczesne, ale więcej, że jest zdolna budować takie jednostki nowoczesne. No przecież Grom powstał w stosunkowo krótkim czasie i okazało się, że umiemy to zrobić, więc skoro udało się z Gromem, no to było takie przeświadczenie, że również w takim większym zakresie, czyli modernizacji i reformy sił zbrojnych w całości można w Polsce tego dokonać, więc na pewno odegrał tutaj rolę.
Panie prezydencie, akcja pojmania zbrodniarza wojennego Sławko Dokmanowicza. Czy pan wiedział o tym, że ta akcja ma się odbyć?
Nie, nie, to wie pan, dobre zasady są takie, że przy wszystkich akcjach, które mają wysoki poziom czy tajności, czy poufności, krąg zainteresowanych jest ograniczany. Znaczy dzieje się to zgodnie z regułami. Są oczywiście momenty, kiedy potrzebne jest to przyzwolenie najwyższe, ale ten typ akcji był prowadzony w odpowiedniej dyskrecji. Myślę, że tak powinno być.
Pan bywał na tak zwanych wizytach roboczych za granicą, na misjach, tam gdzie GROM stacjonował. Jak wyglądały te spotkania? Czy pan wtedy z żołnierzami, że tak powiem, spędzał czas?
No, wie pan, czas w takich wizyt jest krótki, bo to jest jeden z elementów. Poza tym prezydentowi zazwyczaj towarzyszą media. GROM chciał ze względu na charakter działań zachowywać dużo, że tak powiem, takiej otoczki tajemniczości, więc najczęściej te spotkania były z żołnierzami, którzy mieli w kominiarkach, mieli zasłonięte twarze. No i te rozmowy są takie dosyć, bym powiedział, ograniczone. Więcej możliwości było tu w Polsce, bo byłem parę razy gdzie GROM stacjonował, gdzie miał ćwiczenia, więc wtedy już, szczególnie po ćwiczeniach, była okazja do rozmów. Widziałem, jak tam właśnie atakowanie budynków, odbijanie zakładników, odbijanie zakładników w samolocie, no, takich parę akcji widziałem.
w czasie ćwiczeń. I wtedy oczywiście było więcej możliwości rozmów, to było już z kolejnymi dowódcami Gromu. No, były też możliwości, jak byliśmy już latem na Półwyspie Helskim, no bo jak pływaliśmy tym pontonem i byliśmy odpowiednio daleko od brzegu i żaden dziennikarz ani paparazzi nie mógł nic nam zrobić, więc rozmawialiśmy swobodnie. Grom też, muszę powiedzieć, był w takich miejscach, które ja odwiedzałem, a które były ryzykowne, więc wraz z Biurem Ochrony Rządu osłaniał moją wizytę, kiedy byłem w Kabulu, w Afganistanie i odwiedzałem w Bagram polskich żołnierzy. Wtedy też towarzyszył mi Grom. No i mam zdjęcia z nimi, oni wszyscy są zamaskowani oczywiście, ale wiem, że działali bardzo, bardzo profesjonalnie. A wtedy w Kabulu odbywałem rozmowy z prezydentem Karzajem. Nie wiem, czy pan pamięta, ubierał się tak bardzo oryginalnie, miał takie ni to płaszcze, ni to takie, jakby powiedzieć, no, trudno to nawet nazwać, bardzo kolorowe i staliśmy na balkonie, była taka niska balustrada tego dawnego Pałacu Królewskiego w Kabulu, gdzie teraz jest siedziba prezydenta. I w pewnym momencie on się pośliznął, bo tam była marmurowa posadzka, a na dole właśnie mnóstwo stało tych oddziałów naszych, czyli i Grom, i BOR, i Afgańczycy. Ja go złapałem za ten ni to płaszcz, ni to przytrzymałem się, tak pomyślałem, no ciekaw jestem, czy Grom by złapał go na dole, gdyby on tam wypadł z tego, ale na szczęście nie doszło do takiej tragedii. Więc i w takich momentach też Grom był blisko mnie, za co jestem wdzięczny.
Czy podczas rozmów z innymi przywódcami krajów innych wspominaliście na temat Gromu? Słyszał Pan jakieś opinie?
To głównie z Amerykanami, tak. Szczególnie po Iraku i działaniach, chyba wtedy dowódcą był generał Polko, to był ten okres, to słyszałem wiele komplementów, że działali niezwykle, niezwykle profesjonalnie. To był moment, no, taki, wtedy się o tym mówiło, no bo to się działo, że tak powiem, na bieżąco.
Panie prezydencie, czy dobrze Pan znał pana świętej pamięci generała Sławomira Petelickiego?
No, znałem. No, nie, to nie była jakaś bardzo wielka zażyłość. Mieliśmy okazję do spotkań. Później, kiedy już przestał być dowódcą, to też miałem okazję do kilku spotkań. To były, powiem szczerze, niełatwe spotkania, bo w Sławku była taka, no, głęboka frustracja, takie było głębokie rozczarowanie i on o tym mówił. Był niezwykłym patriotą Gromu, to znaczy nawet jak Gromowi zdarzały się takie, no może nie najlepsze momenty, czy wręcz, no, to musi być, bo przy takiej aktywności wpadka się musi zdarzyć, to on zawsze Gromu bronił, nie znosił jakiejkolwiek krytyki, niezależnie od tego, że już w Gromie nie było.
I też zaskoczyła mnie i bardzo zmartwiła ta jego śmierć, bo wydawało się, że jest człowiekiem, który jeszcze bardzo wiele mógłby zrobić.
Panie prezydencie, czy według pana w tamtym czasie, gdyby nie determinacja pana wtedy pułkownika Petelickiego, mógł ktoś inny stworzyć taką jednostkę?
Wie pan, pewno byłaby taka potrzeba. Czy moim zdaniem nieuchronnie ten typ jednostki we współczesnym świecie jest potrzebny, także wobec zmieniającej się charakteru zagrożeń i walki, więc pewno by się to stało. Natomiast to, że stało się to tak szybko i to w momencie, kiedy Polska jeszcze ani nie była w NATO, kiedy byliśmy na początku tej drogi, to jest na pewno zasługa Petelickiego. Z tego co wiemy, to jest zasługa Czempińskiego również, który był niezwykle pomocny. No i ich dobrych kontaktów ze stroną amerykańską, bo gdyby jednak Amerykanie nie dali tego swojego know-how i odpowiedniego sprzętu, byłoby to trudniej zrobić. Więc wie pan, co by było, gdyby było, nie wiemy. Ale wiemy jedno, że Petelicki i Czempiński mają wielkie zasługi, że ta jednostka powstała, że jest do dzisiaj i że rzeczywiście spełnia wyjątkowo ważną rolę w całym systemie.
Jak pan ocenia po tych ponad 30 latach obecnie działania, istnienia jednostki GROM?
Jest niezbędna, pokazuje swoje wysokie kwalifikacje. Ja jestem oczywiście w tej chwili już daleko, bo proszę pamiętać, że w 2005 roku przestałem być zwierzchnikiem Sił Zbrojnych, więc ani nie mam tych informacji, ani nie uczestniczę już w spotkaniach, ale jestem przekonany, że ten typ jednostki jest Polsce bardzo potrzebny i że szczególnie Polska w NATO no, ma pewien aset, ma pewien jakby, no, typ wkładów w wspólne bezpieczeństwo istotny, bo jestem przekonany, że jeżeli będą nam, a będą w przyszłości towarzyszyć różne zagrożenia, to one raczej będą wymagały reakcji jednostek typu GROM niż tych tradycyjnych jednostek wojskowych, które znamy z filmów i z takiego obrazu wojen, które już miały miejsce. Wojna XXI wieku, jak dziś widzimy, dużo bardziej będzie miała charakter hybrydowy, dużo bardziej będzie miała charakter terrorystyczny, a w związku z tym będzie wymagała innych odpowiedzi, także takich, jakie są w rękach GROM-u, czyli bardzo szybkiej, punktowej reakcji na miejsca, gdzie jest to zagrożenie, czy eliminowania zagrożenia, ludzi, którzy niosą to zagrożenie. Więc przyszłość jest raczej w tego typu jednostkach niż w tych wielkich pułkach czy dywizjach, które powinny być, żeby działały jako czynnik odstraszający. Natomiast mam przekonanie, że ten teatr wojenny, jaki będzie w XX, oby nie było, ale jaki mógłby być w XXI wieku, będzie jednak zasadniczo różny od tego, co znamy z historii.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem był pan prezydent Aleksander Kwaśniewski.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę.